No, klasyczna panorama z Radogostu. Zachód słońca. Jedziemy dalej. Górzec, kierunek Złotoryi. Rataj, Bazaltowa Góra. Paszowice, Jawor. Tam w oddali Ślęża i Wrocław. Ale sky nie widać, bo zachmurzenie jest teraz. Tutaj wzgórz Strzegomskich nie widać. Ale mamy widok na Góry Wałbrzyskie. Bardzo ładny. No, dziś jakiś alert burzy i tak dalej zapowiadali, ale i tak się pojechało. A tutaj mamy Karkonosze i Śnieżkę. Zrobimy zooma. Słabo widać za mgłą. Co tutaj mamy? Co to za górki? Te tu to będą chyba... Tak, to będą Izery, czy Góry Izerskie fachowo. A patrzcie, zachód słońca swoją drogą jest genialny. No. Pozdrawiam.